Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania. Dzisiaj myślałem, czy by nie zrobić mleczarni i chyba ją zrobię. Fundamencik już przygotowałem. Troszeczkę zrobiłem miedzianych płyt jakby. No i co? Tutaj przygotowałem sobie już. No to co, skraftować trzeba wszystko. Rurek wystarczy tylko tyle. Jedna jakby pompa. I co? Zbiorniki by się przydały. Dwa to troszeczkę tak mało. Trzeba jeszcze dorobić. Jeszcze da radę? Jeszcze. Ale już więcej nie da, dokładnie. Może jeszcze się wytrzaśnie trochę. Dobra, 8 powinno starczyć. Tu też. Tutaj te pompy. Dwa funele. Tego, tak gdzieś z dwie sztuki. To zaraz zobaczycie, jak to działa. I co? Tutaj trzeba jeszcze to raz dotworzyć. O, jest nawet achievement. Ja tutaj powrzucam na razie niepotrzebne rzeczy. Jest łapa. Teraz to przetworzyć gdzieś. Pamiętam, że był jeszcze kwarc. O, dokładnie. Tylko nie w tym. O, różany kwarc. W łapy papier, kwarc i się szlifuj. Dobra, wyszlifowany ładnie. To można na razie odłożyć.
Żaróweczka taka. Dobra, szkło. Trapdora. Jeszcze jakiś budulec tymczasowy. Dobra, i można. Tutaj będzie siedziała krowa. Tutaj się da deployer. Będzie... O, dobrze. Dobra. Trzeba będzie wszystko ładnie podłączyć. Tutaj idą na razie szafty. Pierwszy belcik. Tutaj idzie item drain. Andezytowy funnel. Nie, trochę za blisko zrobię to. To musi być aż dwa odstępu. Dobrze, tylko na trzy robię to. Prześpię i dalej robię. Dobrze jest? Nie, znowu źle. O, teraz będzie dobrze. Szafciki. Item drain. Więcej szaftów.
Tutaj jeden. I tutaj drugi. One będą tak do góry podnosiły te wiaderka. O, tutaj będą wracały ładnie. Nie. Tak. Pięknie. Będzie jechało ładnie tutaj do góry. Jeszcze trzeba coś dokraftować. Bardzo ważnego. Taką. A, gdzie to jest? Dobra, trzeba dorobić. O, proszę, praska to przerobi nasz szybciutko. No, jest. O, proszę. Jest rura. Teraz funnel. Z tej strony funnel. I co? Teraz gearboxy dwa trzeba zrobić. Jeden i chyba na drugi. Tak, na drugi nie starczy. Dobra, trzeba guziki. No i proszę, jest. Proszę. Dobra, będzie. Pięknie. Jeszcze trochę powrzucać, bo mało miejsca jest. Tutaj idą te gearboxy. Pięknie będą wszystko ładnie będą zasłaniać. Tutaj idzie ta przedłużenie. I teraz idą te wheele. O, jest. I teraz, o ile się nie mylę, to będzie trzeba do tego podczepić koło.
W złą stronę. Dobra, teraz już jest ładnie. Wziąć wodę i zobaczyć, czy będzie działać w dobrą stronę. Dobra, tutaj się to zerwało. Niestety. Tutaj ładnie wychodzi. Tutaj muszę jeszcze to wydłużyć po prostu. To się nie zgadza. Chociaż nie, dobrze. Powinno być. O, sekundkę. A, tak. Taki duży błąd. O. Nie. Obróć, dobrze. Dobra, teraz powinno działać. Dobrze, idzie. Tutaj wylatuje, tutaj będzie przelewało się, tutaj wracało i z powrotem. Czyli będzie ładne kółeczko. O, dobra. Teraz trzeba będzie wylot zrobić. I tutaj od razu przy tym wylocie postawi się pompę. O, pięknie. Nie w tą stronę, tylko przeciwną. O. I tanka postawić. O, taki na razie nieduży. Powinien starczyć. Wrzucić pod to bloczki, żeby w miarę wyglądało.
O, ładniej wypluwa. Tutaj uderza. No to co? Troszeczkę wiaderek wykraftować i złapać jakąś krowę. Tam wrzucić i powinno działać. Tyle powinno starczyć na razie. Trzeba je tutaj przeciągnąć. O. Postawić do jakiejś... Owieczko, nie, ty nie. Chodź tu, krówko. Dobrze, no chodź. Idziesz, idziesz, tylko nie wpadnij. Dobrze. Dobra, chodź. No wpadnij tutaj. Ładnie, no. O, o, o. Nie. No. No właśnie, niech to. Czyli trzeba bez tego włazu najpierw. No, a. Nie chcę wskoczyć. No chodź. Uspokoiłaś się już. No chodź. Idziesz? Idziesz. Dobra, chodź, chodź. No chodź. No chodź. No. O, i wpadła, dobra, super. Teraz ją ładnie zabarykadować.
Dobra, i ty tutaj czekaj, krówko. Dobra, ma wiadereczko w łapie. To jeszcze się przespać i można uruchamiać. Leci. Pobiera. Lecą, leci pierwsze mleko, przelatuje pięknie. O, i wleje się, zaraz powinno się wlać. O, leje się mleko. Pięknie. No to co? Ja tutaj to jakoś zabuduję i widzimy się, jak to pobuduję ładnie. Jakiś domek zniosę tutaj. Dobra, już jestem. Już to skończyłem, tylko jeszcze to podniosę. Nie wiem, o tyle. Żeby to w miarę ładnie jeszcze wyglądało. No, w miarę ładnie wygląda. Takie nieduży domek. O, jeszcze schodki. No i jest mleczarnia. Tutaj dałem takie słupki, żeby lepiej to wyglądało. Tutaj ich nie dawałem, żeby można było do krowy zajrzeć albo co najwyżej jakąś inną sprowadzić. No ale trzeba powiedzieć, że krówka produkuje mleko. I to bardzo dobrze i produkuje. 163 tysiące milipakietów, a jedno wiaderko ma 1000 milipakietów. No, czyli 164 wiaderka krowka już zrobiła. A najprawdopodobniej będzie jeszcze potrzebne kilkadziesiąt razy tyle, żeby zrobić pewien, w zasadzie dwa projekty. No ale to później będzie się robiło i wam powiem w następnych odcinkach. No to co? Ja się z wami będę żegnał. Do widzenia.